Witam się serdecznie, cześć. Powracam we wtornik z takim dość szybkim teraz tematem, gdyż albowiem taki on jest niezbyt jakiś zawiły i tak również albowiem, co ja chcę powiedzieć, nie mam nic ciekawego do powiedzenia na ten temat, a gdyż albowiem jest to dress code, czyli kodeks ubiorów na przykład w pracy albo w szkole. No i tak z moich doświadczeń to się nie zetknąłem w sumie wcale prawie, na przykład w pracy nie miałem nigdy czegoś takiego jak dress code. W szkole nie mieliśmy mundurków, z tym, że jak byłem w podstawówce, to wtedy co Giertych sobie wymyślił, że mają być mundurki, z tym, że nikt nie miał na to pieniędzy ani jakby inwencji twórczej, więc jedyne, co nam wprowadzili, to był dzień galowy, kiedy w poniedziałek, kompletnie z dupy, ponieważ nic nie było w poniedziałek, ale tak, żeby się poznęcać nad dziećmi, trzeba było przejść w specjalnej kamizelce, która była takim kawałkiem szmaty. Była strasznie gorąca, w lecie też trzeba ją było nosić, ale była taka sama unisex dla wszystkich. I w gimnazjum mieliśmy jakieś krawaty dla wszystkich też identyczne. No i to w sumie tyle. I nikt nas za bardzo jakoś nie genderował, jeśli chodzi o stroje. A z prac to miałem takie doświadczenie, że rozdawałem raz ulotki. Nie było tam jakiegoś specjalnego dress code'u, w sensie miałem mieć czarne ubrania i jakieś takie, nie wiem, bardziej wyjściowe, bo to były takie ekskluzywne ulotki. Potem pracowałem na koziej farmie, tam był jeszcze mniejszy dress code. A teraz pracuję w przychodni weterynaryjnej, gdzie też nie mam dress code'u. Więc zasadniczo umknąłem systemowi i czuję się bardzo szczęśliwy z tego powodu. Ogólnie jestem bardzo wybredny, jeśli chodzi o ubrania, w sensie krój i komfort i wszystko, także nie zdzierżyłbym. Prawdopodobnie bym nie aplikował w ogóle do pracy, gdzie jest jakiś dress code, szczególnie jak patrzę, jak niektórzy muszą w debilnych strojach chodzić. Więc no sorry, także bardzo współczuję. Tak, ale tak hipotetycznie, gdybym miał na przykład pracować w jakimś fast foodzie, gdzie był na przykład, może nie fast foodzie, bo tam nie ma raczej zgenderowanych dress code'ów, ale na przykład są czasami jakieś kina, gdzie się zamiata popcorn spod siedzeń i tam z jakichś powodów trzeba mieć na przykład konkretny zgenderowany ubiór, albo w innym takim miejscu, no to poszedłbym tam tak jakby od razu aplikując, mówiąc im, że jestem facetem i będę nosić męskie ciuchy, a jak nie, to mogą mnie pocałować w dupę, najwyżej będę bezrobotny. <laughs> I no, bo zasadniczo, gdyż, nie wiem, większość takich, to zawsze jeśli, sorry, ktoś do mnie pisze teraz, jeśli chodzi o takie zagraniczne firmy, w których się pracuje, szczególnie korpo albo jakieś takie sieciówy, oni na ogół mają swoje tak jakby politykę firmową, która na ogół jest tworzona w kraju, w którym ta firma została założona. Czyli na przykład jeśli jest to amerykańska firma, to oni na ogół mają tam wszelkie możliwe prawa antydyskryminacyjne. Między innymi takie, że jeśli jesteście trans, nie musicie mieć zmienionych papierów ani diagnozy, po prostu jesteście trans, to im o tym mówicie i oni mają obowiązek się tak jakby dostosować do tego, że macie na przykład, zwracają się do was konkretnym imieniem, macie plakietkę ze swoim imieniem, macie ciuchy takiej płci, z jaką się utożsamiacie i ogólnie no, nie wchodzą wam w dupę z tym. Także polecam próbować. Wiem, że w Macu i w takich innych rzeczach to działa.
I właśnie, nie wiem, chyba skończyłem, także się odmeldowuję. Będę mieć za chwileczkę biegłego, także trzymajcie za mnie kciuki. Idę będę sobie biegać. Tymczasem siemaszko, nie wiem, idę spać, jestem jakiś strasznie dziwny dzisiaj, także ten, pa.